We wtorkowym wydaniu InfoFlesza informowaliśmy o wprowadzeniu kolejnej tymczasowej organizacji ruchu przez wykonawcę projektu tramwajowego polegającej na zamknięciu dla ruchu od poniedziałku czwartego października ulic Stary Rynek i Zamkowej na odcinku od ulicy Sobieskiego do ulicy Piłsudskiego. Najnowsze informacje przekazane przez wykonawcę remontu linii tramwajowej mówią o pewnej korekcie wcześniej zapowiadanych zmian, o czym na briefingu prasowym poinformował prezydent Grzegorz Mackiewicz, który wraz z wiceprezydentem Markiem Gryglewskim konsultował propozycję całkowitego zamknięcia wspomnianego odcinka robót. Jak czytamy w komunikacie, od poniedziałku czwartego października w celu zminimalizowania utrudnień dla mieszkańców na czas przeprowadzonej rozbiórki torowiska tymczasowo utrzymany zostanie ruch drogowy na przejmowanym przez wykonawcę odcinku. Dotyczy to ulicy Zamkowej na odcinku od ulicy Sobieskiego do ulicy Piłsudskiego wraz ze skrzyżowaniami z ulicami Stary Rynek oraz Gdańską. Zgodnie z zatwierdzoną organizacją ruchu pozostanie zamknięty wlot w ulicę Stary Rynek przy kościele Świętego Mateusza oraz skrzyżowanie z ulicą Gdańską. Powyższe zmiany zostaną wprowadzone na okres od trzech do czterech tygodni do czasu przystąpienia do kolejnych etapów robót. Pomimo że utrzymany zostanie tymczasowo ruch drogowy na ulicy Zamkowej, wykonawca zwraca się z prośbą do mieszkańców o zachowanie ostrożności i zwrócenie uwagi, iż jest to teren budowy, po którym będą poruszać się pojazdy i maszyny budowlane. Te najnowsze zmiany nie będą dotyczyły komunikacji miejskiej, która zgodnie z przyjętą tymczasową organizacją ruchu od czwartego października zostanie skierowana na objazdy. Ulica Warszawska na odcinku od ulicy Kaplicznej do ulicy Konstantynowskiej pozostanie zgodnie z wcześniejszą informacją zamknięta dla ruchu. Dopuszczone będą wyłącznie wjazdy docelowe do posesji. Na zaproszenie starosty pabianickiego Krzysztofa Habury do Pabianic przyjechał senator Rzeczypospolitej Polskiej Krzysztof Kwiatkowski. Podczas briefingu prasowego poinformowano o celu wizyty.
Dzisiejsza wizyta pana senatora składa się właściwie z dwóch części. Pierwsza już się odbyła. Na niej rozmawialiśmy o sprawach budżetu państwa i naszych propozycji samorządowych, jakie złożyliśmy na ręce pana senatora, dotyczących właśnie Pabianic i powiatu pabianickiego.
A te propozycje i zarazem problemy, które trapią samorządowców, przedstawili starosta i prezydent miasta. Pierwszy dotyczył przebudowy przejazdu kolejowego na ulicy Lutomierskiej. Senator złożył deklarację zajęcia się tą kwestią.
Dzisiaj publicznie deklaruję, że zgodnie z pismami pana starosty i pana prezydenta do budżetu państwa na rok dwa tysiące dwudziesty drugi zgłoszę poprawkę z zapewnieniem środków finansowych na przebudowę drogowo-kolejową na drodze krajowej drogowej numer siedemdziesiąt jeden i drodze kolejowej numer czternaście. Jak Państwo wiedzą, za chwilę ogromna inwestycja infrastrukturalna, która nas czeka i która spowoduje, że część Pabianic w praktyce byłaby odcięta, co najmniej ogromnie utrudniony byłby sposób przejazdu, gdzie w praktyce czy w niektórych okresach dnia co osiem dziesięć minut przejeżdżałyby pociągi, a w związku z tym, że nie ma tam bezkolizyjnego przejazdu, byłaby to prawdziwa gehenna dla mieszkańców Pabianic. Dlatego deklaruję także w imieniu łódzkiego zespołu parlamentarnego, którego tutaj dzisiaj jestem przedstawicielem, a który grupuje posłów i senatorów, że jeżeli nie uda się tej poprawki wprowadzić w Sejmie, taką poprawkę wprowadzimy w Senacie. Już Państwu deklaruję, że ona zostanie przyjęta. Tutaj ten kosztorys Generalnej Dyrekcji, z którym się mogłem zapoznać w tej części infrastruktury kolejowej, bo to jest przejazd bezkolizyjny kolei w postaci przejazdu górą takiego mini wiaduktu, a ruchu drogowego na dotychczasowym poziomie. To jest wstępnie suma około dwudziestu dwóch milionów w tej części infrastruktury kolejowej. Oczywiście do tego będą pewne jeszcze koszty związane z przebudową wokół tej inwestycji, ale to nie są środki, których nie można znaleźć w budżecie państwa, zdając sobie sprawę, jakich nieznalezienie wywoła ogromne problemy i perturbacje. Dlatego deklaruję i panu staroście, i panu prezydentowi, a przede wszystkim mieszkańcom Pabianic, że taka poprawka w budżecie państwa się znajdzie.
Kolejna płaszczyzna rozmów dotyczyła wpływów podatkowych do powiatowego i miejskiego budżetu.
W Senacie w ramach prac nad Polskim Ładem, jego częścią podatkową, dopilnujemy, żeby te zmiany nie były kosztem samorządów, czyli to, co Pabianice stracą, zarówno miasto, jak i powiat, musi być wyrównane poprzez system subwencji, który będzie zapisany w tych zmianach. I tu znowu deklaruję, że jeżeli projekt, który wyjdzie z Sejmu, a należy się tego niestety obawiać, nie będzie spełniał tych standardów, to Senat wprowadzi odpowiednie poprawki, tak żeby, mówiąc wprost, zarówno miasto Pabianice, jak i starostwo powiatowe w Pabianicach nie były stratne na zmianach, na zmianach w podatkach.
Po briefingu prasowym odbyło się jeszcze spotkanie zamknięte w siedzibie Platformy Obywatelskiej, na którym miała zostać poruszona ogólna sytuacja polityczna w kraju. W dwa tysiące piętnastym roku strażnicy miejscy zainicjowali zbiórkę odzieży dla bezdomnych. Wówczas przeprowadzili tę akcję w swoich szeregach. Od dwa tysiące szesnastego roku wyszli już, mówiąc kolokwialnie, w miasto, zachęcając pabianiczan do udziału w tym charytatywnym przedsięwzięciu. Tegoroczna, siódma już edycja tej zbiórki pod nazwą Strażnicza Szafa – Przekaż odzież, pomóż bezdomnym zaczęła się dzisiaj pierwszego października.
Wzorem ubiegłych lat będzie wyjeżdżała tak zwana strażnicza szafa Będą to praktycznie te same punkty, cztery punkty w różnych odstępach czasowych.
Strażnicza szafa w pierwszym terminie piątego października stanie na placu przy kościele świętego Maksymiliana Kolbego. Ta terenowa zbiórka odzieży odbywać się będzie w stałych godzinach między szesnastą i osiemnastą, kiedy to strażnicy będą czekać na mieszkańców chcących podarować ubrania bezdomnym i potrzebującym. W większości odzież trafi, tak jak w poprzednich latach, do schroniska przy ulicy Kościuszki dla podopiecznych Pabianickiego Koła Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta.
Wzorem ubiegłych lat też prosimy o odzież ciepłą, jesienno-zimową, bo ta jest najbardziej potrzebna dla tych osób tutaj w schronisku, ale też my tutaj y, przetrzymujemy i mamy taką rezerwową odzież dla osób bezdomnych, y, których także napotykamy w trakcie codziennych patroli, codziennej służby. No oczywiście prosimy, żeby ta odzież była w miarę schludna, no najlepiej jakby była wyprana, no bo to wiadomo, to jest, ktoś będzie to później nosił. No głównie też, żeby to była odzież dla mężczyzn, ponieważ, no tak jak nie ukrywam, dziewięćdziesiąt pięć procent obsady schroniska to są mężczyźni, także, także głównie prosimy o tą odzież męską. To nie chodzi tylko o kurtki, dresy, ale też mogą być to czapki, szaliki, rękawiczki.
Kolejne miejsca i terminy, gdzie trafi strażnicza szafa, to parking przy Szkole Podstawowej numer szesnaście, ulica dwudziestego stycznia dziewięć przez trzynaście, w piątek piętnastego października. Parking przy Biedronce, ulica Smugowa trzydzieści jeden, we wtorek dwudziestego szóstego października oraz ulica Łaska dziewięćdziesiąt cztery, parking przy Wieżowcach w piątek piątego listopada i będzie to ostatni dzień akcji.
Oprócz tych punktów, które są wymienione, także można codziennie też do nas tutaj, do, do siedziby straży, yy, tą odzież dostarczyć.
W całej akcji istotne jest to, że zbędna odzież nie trafi do śmietnika, a może przydać się tym osobom, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej i jej naprawdę potrzebują.
dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powstała Służba Zwycięstwu Polski. Była to tajna organizacja niepodległościowa, która stała się zalążkiem polskiego państwa podziemnego, fenomenu na skalę światową, który nigdy i nigdzie nie miał odpowiednika. W osiemdziesiątą drugą rocznicę jego utworzenia władze powiatu i miasta, przedstawiciele służb mundurowych, pabiańskich kół Związku Sybiraków oraz Związku Żołnierzy Armii Krajowej oraz młodzież oddali hołd twórcom konspiracyjnych struktur, którzy walczyli o wyzwolenie Polski, często składając najwyższą ofiarę – własne życie. Podczas uroczystości, która odbyła się w Zespole Szkół numer trzy, młodzież zaprezentowała montaż słowno-muzyczny.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku hitlerowskie Niemcy w porozumieniu ze Związkiem Radzieckim zaatakowały Polskę. Wybuchła druga wojna światowa, największy i najkrwawszy konflikt zbrojny w historii. W okupowanej Polsce dwudziestego siódmego września powstało Polskie Państwo Podziemne. Zebraliśmy się tutaj, aby uczcić tę ważną dla nas, Polaków, rocznicę.
Były wiersze oraz pieśni patriotyczne, między innymi Wrzosy, Rozkwitają pąki białych róż czy Pałacyk Michla.
Przybliżono również sylwetki żołnierzy, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny w czasie drugiej wojny światowej. Był to między innymi generał Stefan Grot-Rowecki, Witold Pilecki, generał Tadeusz Bór-Komorowski oraz Jan Karski. Całość dopełnił film ukazujący inscenizację dzieci w mundurach powstańców warszawskich.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. Za każdy kamień twój, stolicę damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. Gdy padnie rozkaz twój, uniesiemy wrogom gniew.
Głos podczas uroczystości zabrali zaproszeni goście. Była to sierżant Wiktoria Solmińska ze Związku Rezerwistów Wojska Polskiego sekcji Pabianickiej oraz Florian Wlaźlak, przewodniczący Rady Powiatu Pabianickiego.
Chciałem podziękować pani dyrektor za zaproszenie nas tutaj, a młodzieży za e, przedstawienie tego programu artystycznego, który w formie pięknej przypomniał o czasach wojny, czasach powstania, a tak naprawdę to, to takie piękne nie było, ponieważ ludzie naprawdę ginęli, to nie były inscenizacje, naprawdę lała się krew, naprawdę byli ranni, naprawdę cierpieli.
Dzień Polskiego Państwa Podziemnego został ustanowiony przez Sejm w drodze uchwały jedenastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W dokumencie podkreślono, że oprócz pionu wojskowego, Armii Krajowej i współpracujących z nią innych formacji Polski Walczącej w ramach Polskiego Państwa Podziemnego działał parlament, a tajne struktury obejmowały też sprawy wewnętrzne, oświatę i kulturę, wymiar sprawiedliwości oraz komórki przygotowujące akty legislacyjne dla przyszłego, niepodległego państwa. Wystarczyło dosłownie kilka godzin, dokładnie trzy, aby pękły bariery międzypokoleniowe, a to oznacza, że najważniejszy cel tego przedsięwzięcia został zrealizowany. Mowa o najnowszym projekcie grupy wolontarystycznej Agrafka, zatytułowanym Jak było, jak chcę, by było, skierowanym do seniorów oraz juniorów.
Pomysł wyniknął z tego po prostu, że chcieliśmy zintegrować nasze miasto, naszych mieszkańców, a uważamy, że bariera, która do tej pory była, myślę, że między seniorami i dziećmi, mogła być przełamana, bo są to, seniorzy są osobami, które mogą, mają potężną wiedzę i mogą nam bardzo dużo przekazać na przyszłość.
Łącznie w projekcie uczestniczyło dwadzieścia osób. Połowę z nich stanowiły seniorki z Centrum Seniora oraz Miejskiej Rady Seniorów, a połowę dzieci z placówki Wsparcia Dziennego Junior. Miejscem docelowym realizacji działań w ramach projektu było Muzeum Miasta Pabianic, najbardziej charakterystyczne miejsce w naszym mieście. Ale nie tylko. Beneficjenci uczestniczyli również w czterdziestominutowym spacerze, ponieważ celem było również poszerzenie wiedzy na temat historii i tradycji naszego miasta, zarówno osób młodszych, jak i starszych. Przewodnikiem był dyrektor muzeum Ryszard Adamczyk, który przekazał kilka ciekawostek o historii Pabianic.
Na początku y, taką wsią wiodącą było Piątkowisko i klucz Piątkowisko z kościołem y, w Górce Pabianickiej. Zmienia się to w momencie, kiedy kapituła krakowska, krakowska postanawia założyć na tym wielkim terenie, bo operując dzisiejszymi nazwami to od Łodzi po Dobroń, od Dłutowa po y, Chocianowice i też tam y, Łódź i Łaskowice. I y, wybór pada na Pabianice. I tak nie wiadomo dokładnie, w którym roku y, Pabianice stały się miastem, ale umowną datą powstania miasta jest tysiąc trzysta pięćdziesiąty czwarty rok. Wiemy wtedy, że już Pabianice są miastem i mają kościół parafialny świętego Mateusza.
Uczestnicy przeszli sprzed muzeum do kościoła Świętego Mateusza, następnie pod budynek dawnej Pawelany, obecnie kompleksu hotelu Wełna i z powrotem obok starostwa, czyli dawnego pałacu rodziny Enderów. Na trasie spaceru była też dawna szkoła pielęgniarek i ostatnim przystankiem był pomnik Jana Długosza przed muzeum. Kolejnym etapem projektu było budowanie dialogu międzypokoleniowego w czasie debaty. Każdy, zarówno junior, jak i seniorka, mogli indywidualnie porozmawiać na różne tematy, ale związane z Pabianicami. Opowiadali o swoich wspomnieniach i ciekawych historiach, o ulubionych miejscach, mówili, za co kochają swoje miasto, z czym kojarzy im się stary rynek i czy wyobrażają sobie mieszkać w innym mieście. Jak było widać, dzieci były bardzo otwarte, rozmowy przebiegały w radosnych nastrojach. Po krótkiej przerwie przyszedł czas na pabianadę.
Jest seria pytań, na które będą i seniorzy, i dzieci odpowiadać wspólnie za pomocą niespodzianek przygotowanych koron, a te wszystkie informacje były już podane podczas spaceru po Starym Mieście. Mniej więcej one dotyczyły głównie historii naszego miasta, czyli kwestie Pabianki, która jest tutaj naszą historią, czy może historii zamku, w którym się zajmuje, znajdujemy.
Pytań było kilkanaście, rywalizacja była zacięta, ale wyrównana.
Współcześnie przejazd tramwajem z Pabianic do Łodzi trwał czterdzieści pięć minut. Ile trwał ten sam przejazd w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym? A. sześćdziesiąt minut, B. dziewięćdziesiąt minut, C. trzydzieści pięć minut i D. czterdzieści pięć minut.
Zapraszamy. czterdzieści pięć minut. Zgadza się.
Jedno z pytań dotyczyło też króla Polski, który w naszym mieście gościł najczęściej, bo aż trzy razy. Był to Władysław Jagiełło. A pierwszą lokalną gazetą pabianicką, którą zaczęto drukować w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, było Życie Pabianickie. Ostatnie zadanie polegało na przedstawieniu swojej wizji, jak widzę swoje miasto za dwadzieścia lat. Swoje propozycje seniorzy i juniorzy zapisywali w dwóch oddzielnych koronach herbu przygotowanego przez uczestników warsztatu terapii zajęciowej.
Ujęłam to w sferze takiego ładu i porządku, bo, bo to w naszym wieku No nas najbardziej interesuje. No również byśmy chcieli dla młodych ludzi, którzy będą tu mieszkali, żeby mieli miło, przyjemnie, żeby było dużo zieleni, żeby mieli no równe chodniki, równiejsze niż my mamy, no i żeby żyło im się dobrze.
W trzeciej koronie zamieszczono wspólną wizję. Razem pragniemy, aby Pabianice były jeszcze bardziej bezpieczne, zielone, ekologiczne, kolorowe, tolerancyjne, przyjazne zwierzętom, integrujące pabianiczan i zaludnione. Aby doszło do rewitalizacji Starego Rynku i żeby była większa dostępność do wiedzy. Herb z wizją dwóch pokoleń przekazano na ręce prezydenta Grzegorza Mackiewicza, który przyznał, że przez jakiś czas herb będzie stał w jego gabinecie. Prezydent wręczył uczestnikom dyplomy i niespodzianki projektowe. Jak usłyszeliśmy, zarówno seniorzy, jak i juniorzy bardzo dobrze ocenili ten projekt.
Spotkanie wyjątkowe, niezwykłe. Mimo swoich lat pierwszy raz uczestniczę w czymś takim. No, wnosi dużo radości w nasze życie, takiej ciekawości, co młodzi myślą o, o swojej przyszłości. Bardzo pięknie z nami rozmawiali. No, a graweczka na szóstkę z plusem.
A jak pani ocenia juniorów w tym, udział ich w tym projekcie, ich wiedzę, zaangażowanie i tak dalej?
No, niesamowicie dzieci były no, w bardzo takim młodym wieku, prawda, bo to jak zdążyliśmy w tych rozmowach się zorientować, to była trzecia klasa, szósta klasa, no więc bardzo młode osoby. W czasie spaceru uważnie przysłuchiwali się panu dyrektorowi, który nam pięknie opowiadał o historii zamku i Starego Miasta. Dzieci wyjątkowo były zainteresowane, zadawały dużo pytań. No jestem bardzo mile zaskoczona tym spotkaniem.
Można połączyć więź z, z dorosłymi i z dziećmi. Ja sam mam prababcię, się z nią bardzo dobrze dogaduję.
A która część tego projektu, czyli które zadanie było najfajniejsze? Czy spacer, czy odpowiadanie na pytania?
Ehm, no powiedzmy, że wszystko. Ehm, wszystko mi się podobało. Spacer wpływał po pierwsze na moje zdrowie, a jednocześnie się dowiadywałem. Roz- mogłem rozmawiać z seniorami i było jak najbardziej fajne. A te quizy to już nawet jak najbardziej. Było fajne.
Na realizację projektu Jak było, jak chcę, by było grupa wolontarystyczna Agrafka otrzymała tysiąc złotych w ramach wygranego konkursu na mini-granty z Korpusu Solidarności. czterdziestu jeden młodych wykonawców zaprezentowało talent wokalny w ramach kwalifikacji regionalnych dwudziestego szóstego Ogólnopolskiego Konkursu Piosenki Wygraj Sukces organizowanego przez Tarnobrzeski Dom Kultury. Przegląd konkursowy odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury, który znalazł się na mapie placówek kulturalnych w całej Polsce przeprowadzających takie eliminacje.
To jedne z najdłuższych eliminacji w Polsce, bo w ogóle w takich, takich miast jak dzisiaj w Pabianicach jest dwanaście w Polsce.
I z tych pięciuset blisko wokalistów my, jurorzy, mamy wybrać taką złotą setkę. I tą złotą setkę będziemy gościli dwunastego i trzynastego listopada w finale w Tarnobrzegu.
W wokalne szranki stanęły osoby reprezentujące ośrodki między innymi ze Zduńskiej Woli, Tomaszowa Mazowieckiego, Skierniewic, Działoszyna oraz sąsiedniego Ksawerowa. Zadaniem uczestników była prezentacja dwóch piosenek, obowiązkowej, wykonywanej w pierwszym etapie konkursu oraz dowolnej, czyli utworu wyłącznie w języku polskim. Mogła to być piosenka autorska, klasyka polska lub piosenka z płyt z wcześniejszych edycji Wygraj Sukces.
Będę prezentować Kaziu Zakochaj się i Sklep z marzeniami. E, Kaziu Zakochaj się, ponieważ jest to taka piosenka aktorska, mogę w niej troszeczkę się pobawić swoimi <laughs> zdolnościami aktorskimi. A Sklep z marzeniami jest właśnie takim czymś, czym mogę bardziej tutaj popracować nad melodią, więc bardzo też mi zależało, żeby tutaj się skupić na melodii, a w jednej właśnie na tych aktorskich bardziej.
Lato swym kwiatom motylki śle. Kaziu, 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 zakochaj się. Spójrz drżące na łące sylwetki dwie. Kaziu, no gdzie ty, gdzie?
W czterech kategoriach wiekowych uczestników konkursu oceniało trzyosobowe jury: Jarosław Piątkowski, kompozytor, aranżer, pomysłodawca konkursu Wygraj Sukces, Andrzej Cieślik, autor tekstów i spektakli muzycznych oraz Kuba Anusiewicz, wokalista, laureat wielu konkursów wokalnych, finalista programu Mam Talent.
Szukamy osobowości. My, jurorzy, po to tu jesteśmy, żeby znaleźć takie osobowości. Tego się nie da zmierzyć, zważyć i powiedzieć, kiedy ta osobowość jest. Na pewno było dzisiaj tutaj kilka takich osób. Jesteśmy przed, przed obradami i mam nadzieję, że wybierzemy takie perełki, które jadąc na finał, mając trzy minuty, zainteresują już innych jurorów. Zainteresują wśród tej setki, po prostu ktoś ich zapamięta, bo to jest najważniejsze, żeby zejść ze sceny i pozostać zapamiętanym.
Jurorzy oceniali walory głosowe, dobór repertuaru, który powinien być dostosowany do wieku i możliwości wokalnych solisty, jak również muzykalność, własną interpretację piosenki oraz indywidualność artystyczną.
Emocje były jak zwykle duże, mnóstwo stresu, no ale myślę, że będzie dobrze. Chociaż poziom jest w tym roku naprawdę wysoki, jest wielu dobrych wokalistów, to trzeba przyznać, ale może się uda.
I się udało. Mateusz zaśpiewał między innymi utwór Kto się na tangu dziś zna i przeszedł do finału.
Tanga niezwykły czar, urok tańczących par. Kto się na tangu dziś zna, Jak zwykle już gorącym rytmem samba ludzi kręci. Jak zwykle już.
Oprócz niego w Złotej Dziesiątce znaleźli się Natan Gryga, Lena Kuc, Julia Stefanowska, Antonina Zomer, Klaudia Hejman, Norbert Kuświk, Zuzanna Stefaniak, Julia Stępień oraz Julia Walaszczyk. Osoby te wraz z tymi, które zostały wyłonione w innych jedenastu miastach podczas takich samych kwalifikacji regionalnych, dwunastego listopada wystąpią podczas przesłuchań półfinałowych w Tarnobrzeskim Domu Kultury. Najlepsi przejdą do finału, który odbędzie się dzień później. Główną nagrodą dwudziestej szóstej edycji konkursu piosenki Wygraj Sukces jest nagroda pieniężna w wysokości pięciu tysięcy złotych. Warto również dodać, że jurorzy oprócz wspomnianej najlepszej dziesiątki postanowili wyróżnić dziesięć osób. Na relacje z kwalifikacji regionalnych dwudziestego szóstego konkursu Wygraj Sukces zapraszamy w poniedziałek czwartego października do programu Puls Miasta. Centrum Seniora na każdy miesiąc przygotowuje ofertę spotkań o różnej tematyce. W październiku pierwsze z nich poświęcone będzie kwestii zdrowia.
czwartego października o godzinie dwunastej odbędzie się wykład pod tytułem Błonnik pokarmowy i jego znaczenie w profilaktyce zdrowotnej. Zostaną poruszone między innymi zagadnienia błonnik a nowotwór jelit, powiązanie błonników a cukrzyca, rola błonników odporności, błonnik a otyłość. Spotkanie poprowadzi pan Michał Pytko.
Seniorzy, którzy lubią relaksować się podczas ćwiczeń, ale niekoniecznie całego ciała, mogą osiemnastego października wybrać się na warsztaty jogi twarzy. Prowadząca spotkanie Marta Piechowska pokaże ćwiczenia, które regularnie wykonywane liftingują twarz oraz poprawiają pracę mięśni twarzy. Ale na tym nie koniec.
Jednocześnie odbędą się zabiegi pielęgnacyjne z parafiny na dłonie, które świetnie nawilżą w okresie jesiennym skórę rąk. Zabiegi wykona pani kosmetolog, pani Barbara Baranowska.
Relaksująco kosmetyczne warsztaty rozpoczną się o godzinie jedenastej trzydzieści. W październiku będą też spotkania o charakterze kulturalnym.
czternastego października o godzinie czternastej trzydzieści instruktor Centrum Seniora Rafał Słupski zaprasza na drugą część prelekcji pod tytułem Lato w Toskanii. dwudziestego szóstego października o godzinie czternastej zapraszamy na kolejny cykl spotkań z filmem dokumentalnym, między innymi dyskusja na temat psychologicznych aspektów fabuły. Spotkanie poprowadzi psycholog Paweł Konopacki.
Placówka przy ulicy Konopnickiej zaprasza również na kolejne spotkanie grupy wsparcia dla opiekunów osób cierpiących na chorobę Alzheimera lub inne choroby otępienne, która we wrześniu wznowiła swoją działalność.
Celem grupy jest między innymi integracja oraz wzajemne wsparcie, a także wymiana doświadczeń między uczestnikami.
Spotkanie poprowadzi psycholog Paweł Konopacki.
Odbędzie się ono dwudziestego piątego października o godzinie trzynastej trzydzieści. Ze względu na reżim sanitarny na wszystkie wspomniane spotkania obowiązują zapisy u pracowników centrum. Szczegóły oferty Centrum Seniora można znaleźć na stronie internetowej placówki senior pabianice kropka p l.
Trójki koszykarskie to kolejna dyscyplina sportu, w której szkolne reprezentacje rywalizowały o tytuł mistrza powiatu w ramach Licealiady. Cały ciężar i odpowiedzialność za grę w tych zawodach pozostaje w rękach zawodników. W przypadku tych rozgrywek trener nie może przebywać w obrębie boiska, nie może też podpowiadać swojej drużynie. Na boisku zespołu szkół numer dwa, popularnym Elektryku, do tej walki zgłosiły się trzy drużyny dziewcząt i pięć drużyn chłopców. Zawody rozegrano systemem każdy z każdym. W tym roku, tak jak w ubiegłym, dziewczęta reprezentowały tylko trzy szkoły: pierwsze liceum, zespół szkół numer jeden i zespół szkół numer dwa. Koszykarki Elektryka broniły tytułu mistrzowskiego i ta obrona była skuteczna. W pierwszym pojedynku reprezentantki zespołu szkół numer dwa pokonały zespół szkół numer jeden dwanaście do dwóch. W drugim meczu, zdecydowanie bardziej zaciętym, wygrały z rywalkami z pierwszego liceum ogólnokształcącego cztery trzy. Drugie miejsce wywalczyły licealistki, pokonując rywalki z zespołu szkół numer jeden trzy do dwóch. W rywalizacji chłopców wzięły udział ekipy obrońców mistrzowskiego tytułu zespołu szkół numer dwa, czyli Elektryka, zespołu szkół numer jeden, czyli Mechanika, zespołu szkół numer trzy, drugiego liceum i zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. I tym razem ubiegłoroczni mistrzowie nie zawiedli, wygrywając rywalizację z przeciwnikami. Koszykarze Elektryka pokonali zespół szkół numer trzy szesnaście do zera, rywali z Widzewa dwanaście do zera, drugie liceum ogólnokształcące trzynaście do dwóch i jedynie późniejsi wicemistrzowie, czyli koszykarze zespołu szkół numer jeden, nie pozwolili sobie wrzucić dwucyfrowego wyniku, przegrywając z Elektrykiem dwa do pięciu. Na trzecim miejscu uplasowali się koszykarze drugiego liceum ogólnokształcącego, na czwartym zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie i ostatnie miejsce bez zwycięstwa na koncie zajęli reprezentanci zespołu szkół numer trzy. Mistrzynie i mistrzowie z Elektryka będą reprezentować nasz powiat w finale wojewódzkim trójek koszykarskich. Chłopcy walczyć będą o tytuł mistrzów województwa czwartego października, a dziewczęta dzień później. Zawody rozegrane zostaną w Łodzi.